Yo, siemano, z tej strony Macioch, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Ziomeczki. Jak widzicie, gramy sobie w Bed Wars z Agentixem, elo!
Eluwa, gościu.
Słuchajcie, gramy sobie z Agentixem, czyli z najlepszym graczem w Polsce, ponieważ chciałbym, żeby nauczył mnie dzisiaj szybkiego budowania, a przynajmniej jakichś podstaw.
Tutaj.
Stary, co ty myślisz, że to się da zrobić?
I no myślę, że serio spoczko da radę cię nauczyć tutaj. Nie mówię, że od razu wszystkiego i będziesz budować się lepiej niż ja nawet.
No to by było, słuchajcie, ciężkie, bo wiadomo, że taka nauka zajmuje po prostu no, wiele, wiele godzin, ale przynajmniej agent postara mi się tutaj jakieś takie podstawy przedstawić, tak jak właśnie powiedziałem, bo agent jest znany z tego, że mega, mega szybko buduje.
Chociaż na tym poziomie.
Ale widzę, stary, że ty lecisz już na zielonego.
W ogóle gościa zabiłem już jako zabójstwo takie finalne, bo on po prostu wyszedł, się wystraszył.
Ej, właśnie, stary, no ja jestem tutaj u ciebie też i w sensie, że u zielonego za tobą. Aqua się do nas buduje, stary.
Nie, nie mów, że już do nas lecą na łóżeczko.
Nie, nie, jest na razie na diaksach, ale naprawdę, wiesz, no te diaksy są tutaj blisko na tej mapce akurat.
Uuu, dobra.
Także ja do nas szybko wracam i będziemy musieli zabudować łóżko.
To myślę, że jakieś drewno by się przynajmniej przydało.
O, stary, on leci do nas, musisz wracać. Okej, spoko.
Dobra, ja tam jakimś mostem pobiegnę. Normalnie nawet od naszego łóżeczka zbuduję chyba.
On do nas leci cały czas.
Nie no, nie.
Także słuchajcie, kupimy sobie właśnie mieczyk, kupimy sobie drewno, tak jak powiedział agent, i będziemy zbudować łóżko. Posłuchajcie, najpierw sobie spróbujemy wyczyścić kilka teamów, dopiero potem będziemy właśnie pójdziemy na środek i agent będzie mi mówił, jak się szybko budować. No bo to jest jednak mega ważne na Bedwarsach, żeby po prostu te budowanie mostów nie zajmowało długo. Stary, jak tam z tym Aqua?
Właśnie ja na niego teraz lecę od góry, on mi jakieś rzeczy tutaj wyrzuca.
Dobra.
Co on kombinuje, to ja nie wiem, ale niestety nie spadłem.
Dobra, dobra, dobra. Stary, ja jestem tuż za tobą, ja mam TNT, a widzę, że ty też masz. Dobra, spoko.
Ej, niszczy mu... Ej, monitor mi się teraz wyłączył.
Co jest? Monitor ci się wyłączył, co?
Co? Monitor mi się wyłączył.
Stary, tu jest ten Aqua.
Na chwilę.
Rozwalam im łóżeczko, rozwaliłem łóżeczko i klepany jest.
Ej, serio, ja pomyślałem, że jak...
Aj, spadłem.
<laughs> Lol. Ja pomyślałem, że mi jakiś prąd wyłączyło, czy coś, jak monitor mi się wyłączył.
Że jakiś cheat ma, stary, spoko. Ja im rozwaliłem łóżko, także zawsze jakiś plusik, niestety nie wyczyściłem ich.
Dobra, spoczko.
Ale łóżko zawsze, zawsze spoko, gościu.
Zawsze na plus, gościu. To ja polecę teraz, załatwię obsydian, no bo wiesz, tutaj jednak bez obsydianu będzie ciężko wyjść z bazy na środek ćwiczyć to.
Kogoś rozwalić zawsze spoko. Tak, no obsydian jest mega ważny. Ja, stary, na razie tutaj zostanę na wypadek, gdyby Aqua chcieli nas rozwalać, chociaż oni chyba nie są do tego skorzy.
Okej, spoczko.
Także polecę sobie do tego zielonego, bo tam na pewno sporo było itemków i będzie spoko. A wy pamiętajcie, że jeżeli taki odcinek z agentem wam się spodoba, to łapeczka w górę i subskrypcja na kanale, bo tu odcinki są codziennie, także warto.
Dobra.
Wbijajcie także do agenta, bo tam też odcinki są codziennie i też czasem nagrywamy. Stary, widzę, że sobie biegasz na środeczku.
Łe. Dobra.
Także to jest spoko.
O, w ogóle mam już 4 emeraldy, więc zbiorę jeszcze to jest taką samą ilość po prostu, 4 i obsydian.
Dobrze, to chyba stary, nikogo po prostu chyba nie było na środku w takim razie. Całkiem spoko.
Dosłownie nikogo, tylko ja. Może jeszcze szary, ale do tego nie jestem pewien.
Dobra, dobra, czy Aqua nas atakują, bo ja jestem u zielonych? Nie, na razie mamy chill, stary, także wydaje się spoko ta arenka.
Dobra. Ej, serio, mega spoczko. Nikt nas nie atakuje, my tutaj na luziku normalnie śpimy.
Stojka jest, mieczyk jest, lecimy z wełną. No i gościu teraz, a właśnie zapomniałem powiedzieć, że to jest pierwszy odcinek z takiej miniserii, która oczywiście nie będzie w jakiś sposób znakowana, ale będę teraz starał się namawiać chłopaków, żeby grali ze mną i uczyli mnie, tak jak właśnie...
O. Nie mów, że szary do nas leci, kiedy ja tutaj nie...
Szary, tak, szary tu jest. O, stary.
Nie, nie mów. On chce zniszczyć nam celowo łóżeczko teraz.
Tak, ale dobra.
Ej, czemu on to robi?
Chronimy się przed nim.
Nie, gościu, ja tu obsydian chciałem kłaść, a on tutaj nam wbija. Co za koleś.
Stary, gdzie on jest? A, ty też tutaj jesteś. Okej, dobra, on zeskoczył, zeskoczył.
Ej, jaki to jest wariat. O nie, o nie, ja tu umarłem, nie ma szans.
O. Ej, stary, nie wiem, gdzie on jest.
Nie.
Rzucił TNT, ale najgorzej, patrz, nie rozwalił naszej...
Nie. <laughs> Jaki lamus.
Ej, ta wełna, którą się budowałeś, stary, uratowała nam łóżko teraz. Naprawdę.
Co? Serio?
Naprawdę, bo on to zrzucił akurat na te klocki, na których się budowałeś, więc mega szczęście. Pytanie, gościu, co on chce zrobić?
Wiesz co? Wiesz co, ja już zacznę kłaść ten obsydian, może trochę zauważę, że jednak... Poczekaj, tutaj jakoś myślę...
Może akurat, wiesz, nie ma drugiego TNT chyba.
Ej, on serio.
Stary, patrz w ogóle, co on robi. Nie ma zbrojki, nie ma mieczyka, nie ma nic.
Poczekaj, poczekaj, jak to będzie został, to ja załatwiam nam firebola powoli.
Dajesz. Stary, no, kupuj firebola.
Może nie jakoś mega szybko.
On nie może nic zrobić. On, wiesz, czeka na tym jednym klocku, nie ma TNT, wie, że jak zeskoczy, to po prostu ma deda. Zeskoczył, zeskoczył, stary, klepie mnie.
Zeskoczył?
Szybko, mnie zrzucił.
Elowa.
Zrzucił mnie, ale ma mało życia.
Gościu. Męk, nie ma gościa, ja tutaj go rozklepałem.
Nice, dobrze, agent. To jest teamwork.
Nie wiem, czy tutaj... O, ja ci wyrzuciłem tutaj w ogóle jakieś tam żelazo, bo to chyba było twoje, z tego co mi się wydaje.
Żelazo, okej, fajnie, dzięki. Stary, trzeba jednak tego obsa, bo naprawdę już było gorąco.
Ja już go kładę, gościu. Oni tutaj mogą sobie przyjść.
A już masz 8?
Tak, dokładnie 8.
Nice, dobra, stary, to ja cię na razie chronię i będziemy lecieć na środek. Widzę, że niebiescy tam na środku.
W ogóle z tego co wiem, ten gościu to jest nasz widz.
Dajesz.
On
Szary, Zajcu XD.
szary. Nie, ten właśnie drugi, Gay Street. Tutaj, który był.
Okej, nie kojarzę go, ale jeżeli to oglądasz, byku, to żółwik dla ciebie, pozdrawiamy. I stary, na razie mamy chill, polecę na diaksy, co myślisz? No, chyba się przydadzą ten sharpnessik, wiadomo, że musi wlecieć.
Dobra, możesz polecieć. Ja mam lepszy pomysł, jak cię nauczę budowania. Ja wybuduję tu jakąś platformę na szybkości.
Dawaj. Tutaj, ale nad naszą wyspą, czy gdzie?
Nie, jakoś tutaj w okolicy po prostu. Zrobię taką platformę
Ale stary, to będziemy mogli, będę mógł spaść, <laughs> halo. To mi się...
w taki sposób, że ty nie będziesz mieć szansy spaść w ogóle.
Dobra.
Do środeczka będzie platformka. I jak będziesz się budował, zobaczysz.
Okej, dobra, nie wiem, co agent robi, ale sami wiecie, jak on szybko się buduje. To jest niemożliwe.
Zobaczysz, gościu.
Stary, kupuję nam Sharpnessa, żeby nam się lepiej grało.
O.
Elegancko jest.
To mogę sobie, no chyba na razie sobie odłożę.
O.
Odłożę, słuchajcie, sobie żelazo i tego i będziemy się uczyć właśnie budować.
Okej, to se odłóż tutaj. Ja to będę już tak wypełniał.
Ej, on robi rzeczywiście tę platformę, tylko nie do końca wiem, jak mam na niej nie spaść. A, stary, mam pomysł, dobra.
Zobaczysz.
Patrz, tutaj się buduje. Pyk, pyk.
Czekaj, poczekaj, jeszcze się nie buduj, to trzeba dokończyć. Gościu, może...
Bo słuchajcie, na razie mój skill z budowaniem polega na tym, że już wiem, że przez długi czas bokiem budowałem i to nie było najlepsze rozwiązanie, tak mi agent już podpowiedział.
O.
Lepiej już stać bardziej tyłem, bo wtedy już szybciej się buduje. Sami widzicie, że te klocki idą w miarę szybko.
Ej, uważaj gościu, bo ty jesteś chyba na tym.
Bo spadnę, dobra, pomogę ci budować tę platformę. W sumie.
Ej, a może byśmy nożyczki kupili i wtedy by można było to niszczyć i ta platforma byłaby po prostu taka, że mógłbyś tu ćwiczyć do woli.
No dobra, w sumie możemy zainwestować w nożyczki, ale tu jest szary!
A...
O ty gościu.
Ej, gościu, będą...
Nie, on może mieć TNT, stary. A nawet jeżeli ma.
Eluwa, typie.
Dobra, zrzucone elegancko.
<laughs>
I lecimy po nożyczki w takim razie. Rzeczywiście agent ma rację.
To choć podzielimy generator może. Tak tutaj by było więcej po prostu dla nas.
Dobra, stary. No, no.
3, 4.
Co?
What?
Jakim cudem? Szary na niewidce!
Gościu tutaj miał...
Szary na niewidce! O ty gościu, rozklepany jesteś, ale teraz mamy przypał, stary.
Stary niewidzny. Ej, ja chciałem cię pouczyć tutaj budowania, a nie ma jak.
Stary, jeden aqua został i właśnie blue.
Bo nam...
I jeszcze szarzy, czyli całkiem sporo zostało tych drużyn. Myślałem, że kurczę łatwiej to pójdzie, ale na niewidce się do nas wszedł, no najgorzej, najgorzej gościu, mamy przypał.
Nie no, gdybyśmy tylko mieli jakąś pułapeczkę, to byśmy od razu tutaj.
No wtedy to by było lepiej zdecydowanie, ale rzeczywiście nie pomyśleliśmy o tym.
Ej. Dobra, to może spróbuj jeszcze ten most tak po jeden raz zbudować chociaż.
Dobra, tylko stary, oni na niewidce mogą tutaj przyjść.
O. Chodź na tą wysokość i spróbuj tak stanąć właśnie na środku, nieważne z której strony.
Pyk. Dobra.
I tak trzymać to i...
Muszę stać bardziej na środku, stawiam i puszczam shift na szybko. O, patrzcie.
Tak, i lecisz.
Ej, stary.
What? Ej, to ci serio mega dobrze idzie jak na początek.
W sensie oczywiście robię pojedyncze bloki.
Ale to ci serio dobrze idzie jak na początek, gdybyś... A spróbuj to tak szybciutko robić.
Bo normalnie, patrzcie, buduję coś takiego. O, coś takiego, więc to nawet na razie jest szybsze, ale...
Ej, gość w ogóle do nas leci.
Gdzie?
Łe, tutaj jakiś aqua ten.
Ej, Aqua jest, słuchaj, go nie...
Tylko on ma firebola.
On ma fireballa, ale to nic nie szkodzi, bo słuchajcie, my nie mamy łóżeczka. Co on robi? Co on robi? On nam wyrzuca wszystko, patrz.
Ej, ja nie wiem. Ej, może to jest jakiś widz?
Ej, może to jest jakiś widz.
Nie, bo nam wyrzuca.
Rzeczywiście, bo wyrzuca nam golda, całkiem spoko, tylko patrz, on nie ma łóżka, ja bym chętnie na takiego finala się skusił, stary.
Eluwa, typie. To chodź kupimy sobie jakiegoś firebola, coś.
Tak, firebola kupuję.
O.
Pyk, pyk, dobra. I mam go zrzucić?
On tu przyszedł, on... Co?
Stary, patrz co zrobiłem, patrz co zrobiłem, klepiemy go, klepiemy go.
Ej, go... Z łapki go może. Z łapki.
Nie, spadł, dobra, spadł.
<laughs> Nice.
Pozdrawiamy, jeżeli to był widz, to piątka dla ciebie. Ale stary, tu jest nauka budowania, tutaj nie ma w ogóle czasu na takie sojusze.
Piąteczku.
I sami widzieliście, że zaczęło mi już to powolutku, ale wychodzić. Co prawda pojedynczo, ale agent, ty jesteś chyba najlepszym nauczycielem budowania na świecie, bo patrz, stary.
Ej, weź teraz uważaj, bo gościu idzie szary do nas.
Gdzie?
Oni ewidentnie nie chcą, żebyśmy tutaj ćwiczyli.
Okej, dobra, widzę szarego, jeszcze zbuduję.
Dobra, ej, uciekajmy, uciekajmy, po moście zrzucić, gościu.
Dobra, dobra, gościu. Słuchajcie, no oni nie dają nam się budować po prostu.
Coś...
Ej, to nie jest miłe z ich strony. Ja tutaj chcę się nauczyć budowania.
A z tego co wiem, oni są widzami, więc to jest mega niemiłe. Ej, co on ma cheaty chyba?
A, nie! Stary! Ej, nie, nie, na niewidce jest, na niewidce, patrz.
Serio. O nie, nie.
Klepię się z nim. Dobra, rozwalony, rozwalony jest.
Dobra, rozwalony. Ej, gościu, teraz mam 3 HP, ale rozklepałem tych wszystkich.
Gdzie ty jesteś, stary? 3 HP. Ej, ten szary na niewidce, stary, chodź może do zielonych uciekniemy, bo oni wiedzą, gdzie nas szukać po prostu.
Dobra.
Co ty na to?
Ej, uciekamy teraz.
Stary, ja biorę sobie tylko firebola w łapę i lecimy do zielonych. Szybko, szybko. Agent, ty ledwo tam przetrwałeś, wow.
Dobra. Serio, ja się zdziwiłem teraz, że przeżyłem. Ale no mega fart.
Stary, patrz w ogóle, ile osób jeszcze zostało, naprawdę nie tak mało, bo dwa aż teamy.
Do tego jeszcze my jesteśmy tutaj, więc...
Pyk, pyk, no my cały czas liczymy na wygraną, przynajmniej ja.
O. Dobra, chodź jeszcze generator dzielimy, bo jest pełny, no to...
<laughs> Okej.
Nie wiem, czy dostałeś?
Zebrałeś też? Ja dostałem.
Tak, o, to spoczko.
Nice. Stary, to w takim razie ja sobie kupuję łuk i strzały.
Ja kupiłem sobie Firebola pierwszego.
Tak, ja też mam firebola, nawet na dwa, stary, mnie stać.
Uuu, to już dosyć...
Pyk.
O, w ogóle tutaj niebieski leci, ale on tak gdyby sam ma wbić, to nic nie zrobi.
I wełna też się wiadomo przyda, gościu. Dobra, teraz to damy sobie dwa, trzy.
Do tego jeszcze szarzy chcą nas dobić. Nie, najgorzej.
Szarzy cały czas nas atakują? O ty gościu.
Tak. W ogóle jeden szary ma prawdopodobnie cheaty.
Dobra. Stary, lecą szarzy, patrz.
Nie, nie, no nie wiem jak.
A spoko, ale mamy firebole, oni nie wiedzą o tym. Ja mam jeszcze łuk do tego, także jeżeli oni tutaj będą na moście, to będziemy mieli zabawę przynajmniej, stary. Ej, to będzie cool.
Oni tutaj ewidentnie idą. Ja w niego strzelę może.
Ej, ale patrz, co się dzieje. Niebiescy w ogóle nie atakują szarych. Dlaczego nie rozwalają im łóżka? No niebiescy, halo, pomóżcie nam. Leci, leci szary.
Nie ma tutaj lecenia. What? On się na mnie targetuje tak strasznie.
O, stary, nie trafiłem go z łuku, ale chciałem ci pomóc. No trudno.
Zobacz, on tylko na mnie leci. Ciebie nawet nie chce uderzyć.
Niebieskiego trafimy. Leci szary.
Leci szary tutaj kolejny. Nie wiem, na co on liczy. Łe, gościu, wepal gumę typku.
No nie, jak ja go nie trafiam z tego łuku, halo.
Ej, serio, ten typek bije, jakby miał cheaty, gościu, pomocy.
Pomagam ci, pomagam ci.
Ej, musisz pomóc.
Dobra, rozwalony nawet przeze mnie.
What? Ej, dzięki tobie przeżyłem teraz.
1 HP. Ej, uratowałem agenta. Uuu, słuchajcie, automatycznie stałem się pro playerem.
O.
<laughs> Nie no, oczywiście nie. Ale stary, jaki ty masz plan? Bo naukę budowania mamy za sobą. Co prawda będę musiał to jeszcze praktykować, ale wydaje mi się, że agent całkiem spoko mi to wytłumaczył.
Serio ci mega dobrze to już wychodzi jak na początek.
I teraz postarajmy się to jakoś wygrać. Przynajmniej się postarajmy.
Dobra.
O.
To chodź, lecimy jakoś w tamtą stronę.
Dobra.
W sensie do bazy tutaj naszej.
Do naszej bazy. Spoko, speczka gościu.
Tak.
Tylko że łóżko.
Tutaj uważaj, bo są może jakieś dziury tutaj w moście.
No, no.
To nie jest pewne, czy tu nie ma jakiejś.
Dobra, przeżyłem, przeżyłem, jest spoko. I dzielimy generator, nie.
Ojej, ja zebrałem go teraz, tak.
Nie ma problemu, stary, ja mam sporo, sporo rzeczy. Mam jeszcze sporo strzał, dwa firebole.
Dobra.
Nie narzekam, gościu. I co?
Tylko jakieś narzędzia by mi się przydały.
No, mi też by się przydały, chociaż moja gra z nimi i tak jest cienka raczej.
Dobra, ja kupiłem tutaj sobie lepszy kilof.
Szary leci, jeden szary.
Dobra, z jednym nie ma problemów. Gorzej jak dwóch idzie.
Prawie go trafiłem.
Ej, weź się cofnij to, tylko bo on cię będzie chciał zrzucić na pewno.
Dobra, dobra.
W ogóle zniszczyli łóżko niebieskim i on bije serio jakby...
Pyk, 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 stary, stary, rzucił mnie. Dobra.
Nie.
Nice, nie. Jest wszystko pod kontrolą.
Nie, myślę, że... Dobra.
Dobrze, że go rozwaliłeś.
O, spoczko.
Mi ten łuk nie wychodzi, ale staram się. Będę musiał Wojtka poprosić o lekcję, także słuchajcie, już macie zapowiedziany kolejny odcinek z tej nauki gry na Bed Wars.
Uuu, gościu tutaj... Nie wiem, Elvis się może jeszcze PvP będzie uczył, bo on tutaj jest w tym serio mega dobry.
Za tobą na środek, stary, pobiegłem, także musimy się trzymać razem na pewno teraz.
Biciu. O, to dobra. Ja mam w ogóle potkę na niewidzialność.
O, to proszę, nieźle, nieźle.
Ej, poczekaj, cofnijmy się na jakąś platformę, bo ten gościu gra tylko na to, żeby nas zrzucić. A co najgorsze, tylko mnie chce bić. Więc ja mam tutaj największy problem.
Trafiony!
Jest, nie mają łóżeczka.
Kto nie ma łóżka? Szary?
<laughs> Szarzy, nikt nie ma łóżka.
Dobra, lecimy go teraz załatwić.
Ej, to serio jest wygrana arenka.
A, on teraz ucieka, patrz.
Wygramy jeszcze bez łóżka, gościu.
Stary, jeżeli my to wygramy, to naprawdę, wow.
Ej. I ten gościu tutaj jest jeden dobry. Ja wypiję potkę na niewidzialność na szybko.
Okej.
I tutaj masz trochę problem, typie.
Nie, nie, stary! Nie, spadłem!
Nie. Spadłeś?
Spadłem, stary, teraz musisz to w takim razie szybko ogarnąć.
Ja to spróbuję mimo wszystko. Dobra, zabiłem go. Został ostatni gość.
Jeden blue został. Jakim cudem on mnie zrzucił?
Ej, to wszystko zostało w moich rękach, gościu.
No nie, nie podoba mi się to. Tak, wszystko w rękach Agentixa, ale no słuchajcie. Kto wygrał turniej w Bed Wars? No wiadomo, że agent, najlepszy gracz w Polsce.
O.
Także ten blue jest też, stary, on jest gdzie?
Spadł! <laughs> Jest!
Wow, ej, udało się wygrać, nice!
Tak.
Także słuchajcie, jeżeli taki odcinek wam się spodobał z nauki gry Bed Wars, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, będzie tego więcej. Oczywiście wbijajcie do agenta. Dzięki, agent, że w ogóle mnie nauczyłeś tego budowania.
Nie, nie ma za co, gościu tutaj.
No, mam nadzieję, że wam się podobało.
O.
Do następnego i yo!